Na program zaprasza Aquapark Fala. Co to znaczy, że ktoś umie pływać? Czy można opanować tę sztukę raz na zawsze? Dziś pytamy o to ekspertów z Akademii Pływania Aquaparku Fala.
W wieku czterech pięciu lat dzieci już uczą się podstaw machania nogami, tak, zanurzania twarzy. W wieku starszym sześć siedem lat już uczymy podstaw do pływania kraulem, do pływania na grzbiecie. Także myślę, sześciolatek jest w stanie już pływać technicznie. Okej, ustawiamy się jedna osoba za drugą, makaron bierzemy jeszcze Lena ze sobą, zabieramy makaronik. I uwaga, będziemy sobie teraz płynęli na plecach z makaronem. Trzymamy sobie makaron z przodu, kładziemy się na plecach, głowa patrzy na sufit, brzuszek jest uniesiony do góry.
Jeśli się nauczymy pływać, to nauczymy się pływać na zawsze. To jest jak z jazdą na rowerze, tego się nie zapomina. Natomiast no, pewnym walorem takiej umiejętności pływackiej jest wydolność, którą to na skutek braku treningu możemy e, stracić. Ale też szybciej po pierwotnym nauczeniu pływania, szybciej do pełnej sprawności wrócimy. I też możemy się nieustannie rozwijać, czyli poprzez trening te nasze zdolności motoryczne, takie jak szybkość, wytrzymałość, możemy budować.
Powiem na swoim przykładzie, pływam jakieś dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć lat, raczej systematycznie i każde moje wejście do wody to jakaś poprawa. Jeśli nie poprawiam wydolności, poprawiam technikę, żeby pływać jak najszybciej, jak najdokładniej, jak najmniej przy tym się męczyć, a jak najkrótszym czasie.
Na pewno należy to rozpatrywać jako proces wręcz wieloletni. Na pewno trzeba pamiętać, że przy nauce pływania, jak przy nauczaniu każdej innej złożonej czynności ruchowej, e, trzeba się wykazać systematycznością. Jest to systematyczność przede wszystkim rodziców, którzy muszą dzieci, niezależnie od warunków pogodowych, od nastroju danego dnia, regularnie przyprowadzać na zajęcia. Taka postawa gwarantuje efekt i skutek w postaci wyposażenia młodego człowieka w umiejętność pływania, która poza zdrowiem, poza walorami społecznymi gwarantuje mu też, a może nie gwarantuje, ale poprawia jego bezpieczeństwo w środowisku wodnym w różnych okolicznościach.
Pływać każdy może, ale im wcześniej mamy kontakt z wodą, tym łatwiej przychodzi nauka. Czy to znaczy, że dla dorosłych jest za późno? Nic bardziej mylnego. Wystarczą chęci, systematyczność i odpowiednie podejście.
Miejsce, w którym się znajdujemy, Aquapark Fala, dostarcza przestrzeni nie tylko do nauki pływania, a wręcz przede wszystkim do rekreacji. I taka rekreacja może być pierwszym elementem tego, tej nauki pływania.
Chodzi o to, by osoby, które do nas przybędą, chcą się nauczyć pływać, pomyślały o tym w kategoriach wypoczynku, relaksu, by ta nauka pływania nie kojarzyła się ze stresem, z treningiem, tylko z przyjemną czynnością, z wypoczynkiem i relaksem, jaki woda może nam dostarczyć. Podobnie postępujemy z najmłodszymi uczestnikami naszych zajęć, które rozpoczynamy od właśnie procesu oswojenia, co ma miejsce nie tylko na wodzie głębokiej, ale przede wszystkim w brodzikach. Atrakcje w postaci zjeżdżalni, tryskaczy generujących czasem tylko mgiełkę wody powodują, że to oswojenie przebiega w przyjaznych warunkach.
A kiedy już się z wodą oswoimy, czas na naukę pod okiem profesjonalistów. W Aquaparku Fala zajęcia prowadzone są codziennie od poniedziałku do soboty przez doświadczoną kadrę Akademii Pływania.
Uczymy pływać zarówno w formie zorganizowanej, czyli w grupach. Są to grupy do siedmiu uczestników na jednego instruktora. Uczymy także indywidualnie. Ponadto te zajęcia pływania, nauki pływania najmłodszych naszych uczestników e, e, polegają na uczestnictwie także e, rodziców. Więc te, te formy co najmniej trzy można by było tutaj wskazać. Indywidualne, grupowe, a także grupowe z rodzicem.
Syn zawsze bał się wody, młodszy za to do wody zawsze ciągnął, no i stwierdziliśmy, żeby to wykorzystać. Jak młodszy chce, no to starszego też zapisaliśmy i, i stąd pomysł na to, żeby ich zapisać tutaj i uczyć pływać.
Już od tego czwartego miesiąca wzwyż do stu lat uczymy, każdego nauczymy pływać.
Na program zaprosił Aquapark Fala.